Ciao a tutti! Witajcie na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Co się je? Dzisiaj nie je się, tylko pije, czyli bere, bere, po włosku bere, czyli pić. Io devo bere un cocktail, koktajl z ananasa e, i z imbiru. Jest naprawdę wzmocniający, wzmacniający i pobudzający nasz organizm do lepszego trawienia. Więc nic mi nie pozostaje, jak zabrać Cię na ten koktajl. Ale Ty, jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam Cię do subskrybowania. Nie pożałujesz. A teraz idziemy robić ten koktajl. Kochani, tutaj już mam pokrojonego ananasa. Wrzucę go do mojego tutaj. Tutaj. Tutaj mam pokrojony imbir, to też wrzucamy. Wyciśniemy to z naszych łódeczek. W kuchni się nic nie marnuje. In cucina non si spreca niente. Ok. Dobra, to wyrzucimy. Teraz wycisnę sok z pół cytryny. Ok. Wlewamy sok z pół cytryny. Dobra. Dodamy dwie łyżki miodu. Ok. Dobra. Wlejemy sobie trzysta mililitrów właśnie wody. I to wszystko będziemy miksować. Kochani, i oto mój wspaniały koktajl. Mm.
Pyszniutki. Wyszedł jeszcze następna, prawie cała szklanka dla Aleksandra. Róbcie taki wspaniały, orzeźwiający i wzmacniający koktajl. Dziękuję, że jesteście na moim kanale. Zapraszam na następny filmik i powiem ciao a tutti!